W Barcelonie ktoś świeży przydałby się na placu gry. Ale Pep Guardiola innego zdania. Uwaga! Ależ bramka! 69.
Pedro.
minuta! Pedro! Siódme trafienie tego chłopaka. No cóż, można powiedzieć, nie udało się koronkowo, to po prostu trzeba było huknąć jak z armaty i to właśnie uczynił Pedro.
To jest specjalista od wygrywania dla Barcelony meczów, które wydawały się być nie do wygrania. Przypomnijmy sobie choćby spotkanie z Almerią i ten jego cudowny gol, który dał zwycięstwo. Przypomnijmy sobie mecz z Szachtarem Donieck.
Popatrzył, jak ustawiony jest Munua.
Bezcenny, bezcenny jest ten chłopak dla Barcelony. To jest jego 50. występ w pierwszej drużynie tego klubu, jak już mówiliśmy, i to jest jego 16. gol dla Barcelony. No, znów gol zapewne na wagę 3 punktów.
Świetnie uderzona piłka, no.
No a jeszcze Munua popełnił tutaj gruby błąd. Piłka była uderzona świetnie, ale Munua pomógł jej wpaść do siatki.
Tak jest. Zresztą było już widać zaraz po tym, jak ugrzęzła w bramce, że bramkarz Malaga jest po prostu wściekły na siebie.